Zdominowany przez opozycję Senat pracuje nad projektem tzw. specustawy odszkodowawczej. Projekt opozycji zapewnić ma firmom odszkodowania w wysokości 70% poniesionych strat. Może to nadwyrężyć budżet. Rząd chwali swą pomoc dla firm.
Tarcze pomocowe skutecznie pomagają przedsiębiorcom, podkreśla minister rodziny Marlena Maląg.
To 185 miliardów złotych, o których dzisiaj możemy powiedzieć, ono uratowało co najmniej 6,5 miliona miejsc pracy.
Od prawie 2 miesięcy przedsiębiorcy korzystają z tarczy branżowej, zaznacza wiceminister rozwoju Olga Semeniuk.
ZUS-u, bardzo ważnego, na który jest ogromny popyt również wśród przedsiębiorców, postojowego, dopłat do kosztów stałych pracownika w wysokości 2000 zł.
To też bezzwrotne dotacje w wysokości 5000 zł dla samozatrudnionych. Tarcza przewidziana jest dla ponad 300 tysięcy firm. Według prezes ZUS-u Gertrudy Uścińskiej pomoc dostosowano też do firm, których nie uwzględniono w tarczy.
Do których zastosowaliśmy inne instrumenty, jak odroczenie terminu opłacania składek, co pozwoli między innymi na zwolnienie z naliczania odsetek, czy też uchylenie opłaty prolongacyjnej.
Subwencje z tarczy finansowej PFR 2.0 otrzymało ponad 40 tysięcy firm. To ponad 6 miliardów złotych. Jak mówi prezes Polskiego Funduszu Rozwoju Paweł Borys, tarcza rekompensuje straty do końca marca. Trwają prace nad wnioskiem do Komisji Europejskiej o przedłużenie pomocy.
Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów przygotowuje taką aktualizację tych wszystkich programów. O przedłużenie tych wszystkich programów najprawdopodobniej wystąpi w ciągu 2 tygodni.
Ostatecznie o przedłużeniu pomocy zadecyduje polski rząd. Pomoc z tarcz trafia do 45 branż. Nie ma reakcji rządu na apele przedsiębiorców nieobjętych wsparciem, zauważa prezes Związku Przedsiębiorców i Pracodawców Cezary Kaźmierczak.
Ta pomoc powinna być udzielana niezależnie od branży dla firm, które mają straty większe niż 70% przychodów.
Swój lokal pomimo zakazu otworzył przedsiębiorca z Gdyni Piotr Schmidt.
Końca długów nie widać. No, sama tarcza PFR to było 2 razy po 5 tysięcy, to nie jest nawet koszt jednego czynszu.
Według Izby Gospodarczej Gastronomii Polskiej w 2020 roku gastronomia mogła stracić 30 miliardów złotych, zauważa jej prezes Jacek Czauderna.
Około 90% rynku gastronomicznego utraciło płynność finansową lub jest na jej granicy.
Opozycja przygotowała odpowiedź na roszczenia przedsiębiorców. W Senacie odbyło się drugie czytanie projektu tzw. specustawy odszkodowawczej.
Ta ustawa wprowadza jasną, czytelną, transparentną procedurę pomocy osobom prowadzącym działalność gospodarczą.
Mówi senator niezależny Krzysztof Kwiatkowski. Sądy często popierają przedsiębiorców, zauważa senator Platformy Obywatelskiej Bogdan Klich.
Ta ustawa mówi o 70% odszkodowaniach, a zatem nie 100%.
I dlatego jest kołem ratunkowym rzucanym rządowi w tej sytuacji, w której będzie musiał odpowiadać za niezgodne z prawem działania.
Według senatora Prawa i Sprawiedliwości Wiktora Durlaka projekt to spore obciążenie dla budżetu.
Sama inicjatywa jest inicjatywą słuszną, aczkolwiek wiemy, że budżet nie jest z gumy i na wszystko pieniędzy nie starczy.
Przedstawiciele rządu podkreślają, że mamy już do czynienia z trzecią falą pandemii. To może oznaczać powrót dotychczasowych obostrzeń, a nawet ich zaostrzenie.
Polski budżet postrzegany jest jako jeden z najbardziej stabilnych i bezpiecznych wśród wszystkich państw Unii Europejskiej obok budżetu niemieckiego, więc tutaj nie ma aż tak wielkiego problemu z poszukiwaniem nowego długu i wsparciem przedsiębiorców. Pytanie, czy to wystarczy, żeby w pełni zrekompensować te straty, które poniosą polscy przedsiębiorcy.
Mówi ekonomista dr Marcin Kędzierski. Kolejne zmiany w obostrzeniach możliwe są 1 marca.